Cześć! Pomyślałam, że skoro z takimi dłuższymi wiadomościami się w tej chwili na kanale nie pojawiam, to mogę chociaż wpadać do Ciebie z takimi krótkimi przesłaniami. I dzisiaj takie krótkie przesłanie z trzech kart. Mamy głupca, mamy piątkę buław i mamy kartę słońca. Piękne połączenie. I te karty mówią, że masz szansę zaspokoić jakieś swoje niespełnione potrzeby, czy potrzebę w tej chwili dotyczącą jakiegoś nowego początku, może spróbowania czegoś nowego z tym głupcem, podjęcia jakiegoś ryzyka, może wyrażenia siebie, może chodzi o potrzebę radości, wolności, jakiejś beztroski, może chodzi o potrzebę kreatywną. W każdym razie jest to coś, co sprawia, że czujesz się jak dziecko, czujesz dziecięcą radość, ale chyba masz z tego powodu wyrzuty sumienia, z tą piątką buław w środku. To coś, co daje ci radość, na samą myśl, o czym jesteś szczęśliwy, szczęśliwa, to zdaje się być jakimś zakazanym owocem dla ciebie. Czymś, czego nie wypada ci robić. Może chodzi o twoją pozycję, o twój wiek. W każdym razie to takie masz ty poczucie, że nie wypada, że jest to jakiś zakazany owoc dla ciebie. Ale to słońce tutaj mówi, że jeżeli przezwyciężysz te przekonania, bo one są bardzo ograniczające, jeżeli przezwyciężysz te przekonania i pozwolisz sobie jednak zaryzykować, to czeka cię jakieś spełnienie, czeka cię radość, czeka cię radosne rozpromienienie. I z tym cię tutaj zostawiam dzisiaj. Wszystkiego dobrego, dbaj o siebie i do zobaczenia.